Witaj w kreatorze ofert pracy IntRec. Kreator ofert pracy jest prosty w obsłudze. Składa się z następujących sześciu części: o stanowisku, kompetencje, osobowość, testy, rozmowa wideo i K I K, czyli kalkulator idealnego kandydata. Po stworzeniu oferty pracy, aby móc opublikować ofertę, będziesz musiał mieć aktywny plan subskrypcji. Stwórzmy nową ofertę pracy. O stanowisku. Wybierz język, wprowadź liczbę wakatów i określ lokalizację, w której zatrudniasz. Określ, czym zajmuje się Twoja firma, jak funkcjonuje zespół, do którego rekrutujesz oraz jakie są wymagania i zakres odpowiedzialności kandydata. To są istotne informacje mogące ułatwić dobór najlepszych talentów. Film promocyjny o Twojej firmie oraz jej logo to opcje, ale bardzo użyteczne. W obszarze warunków zatrudnienia wskaż rodzaj zatrudnienia, rodzaj umowy, która będzie Was wiązała oraz pozostałe warunki pracy. Kluczowe jest, aby wynagrodzenie i benefity były rynkowe. Kompetencje rozumiemy jako potencjał i zdolności kandydata do wykonywania powierzonej mu pracy. Z tego względu stworzona przez nas sztuczna inteligencja wykorzystuje metody rekrutacji opartej na kompetencjach. Tutaj znajdziesz listę piętnastu kompetencji. Wybierz trzy z nich, które uważasz za najważniejsze do wykonywania powierzonej pracy. Umiejętności techniczne. Podaj tutaj informacje, które uważasz za istotne z punktu widzenia wykonywania planowanej pracy, takie jak wykształcenie, doświadczenie, certyfikaty i pozwolenia. Potem możesz jeszcze dodać inne informacje o oczekiwanych szczególnych umiejętnościach lub osobowości. Osobowość. Ważne jest, aby określić cechy osobowości ocean, które musi posiadać kandydat. Nasz proces rekrutacji oparty jest na modelu osobowości ocean. Określ, jaki typ osobowości najbardziej pasuje do Twojego stanowiska pracy. Jaki poziom otwartości, sumienności, ekstrawersji, ugodowości i neurotyzmu jest odpowiedni na tym stanowisku? Aby ułatwić Tobie pracę, stworzyliśmy profile osobowości dla każdego typu stanowiska pracy. Masz wyjaśnienie znaczenia każdej cechy oceanu w ramce oraz poziom cechy, którą kandydat powinien był wykazać, dotykając paska. W tej sekcji widzisz wyjaśnienia znaczenia każdej ze składowych osobowości w tym modelu. Możesz zaakceptować naszą propozycję lub stworzyć swoją. Testy umiejętności. Testy pozwalają na określenie umiejętności poznawczych i technicznych kandydatów. Znajdziesz tutaj również wyjaśnienie celu i znaczenia testu oraz podziału na różne grupy pytań. Dla większości stanowisk pracy przygotowaliśmy propozycję zestawu testów. Możesz je zaakceptować lub stworzyć własny. Rozmowa wideo.
Sercem IntRec jest analiza rozmowy wideo. Kandydat odpowiada na przygotowane przez nas pytania, nasza sztuczna inteligencja analizuje odpowiedzi, a ty widzisz jej rezultaty w formie oceny punktowej. Jednak umożliwiamy Tobie zadania własnych pytań do kandydata. Będziesz mógł zobaczyć odpowiedzi kandydata i samemu dokonać oceny. Kalkulator idealnego kandydata. Kalkulator idealnego kandydata pozwala Tobie wybrać wagę, jaką różne etapy procesu rekrutacji mają na wybór idealnego kandydata. W zależności od rodzaju stanowiska, niektóre części procesu rekrutacji są bardziej istotne niż inne. Możesz skorzystać z selekcji IntRec lub utworzyć własne wagi. Teraz wiesz, jak utworzyć pracę za pomocą kreatora stanowiska pracy IntRec. Owocnej pracy!